Witajcie, cześć. Na dzisiejszym odcinku opowiem kilka ciekawostek na temat karty Koło Fortuny, która osobiście bardzo mi się podoba i dzisiaj przedstawię pewne ciekawostki, mało znane oraz trochę bardziej znane, jak można z tą kartą bardzo fajnie pracować, ale również jak prawidłowo zrozumieć jej interpretację, kiedy ona nam się pojawia w rozkładach. Tak więc zapraszam. Karta Koło Fortuny, na początek powiem, że jest to jedna z nielicznych kart Tarota, do której możecie dołożyć kolejną kartę, aby doprecyzować interpretację, nawet jeżeli robicie rozkład na jedną kartę, na przykład kartę dnia. Aby prawidłowo zrozumieć, czym jest karta Koło Fortuny, tutaj nakieruję Was teraz na takie dwa tematy. Pierwsza rzecz, musicie pamiętać, że w przyrodzie i w życiu człowieka są tak zwane cykle. Tymi cyklami jest na przykład narodziny, życie i śmierć. Cyklami też są pory roku, miesiące i lata. Karta Koło Fortuny tłumaczy zmienność oraz przeplatanie się akcji i reakcji w życiu człowieka oraz to, co się w życiu człowieka właśnie dzieje. Kolejna rzecz, karta Koło Fortuny, ona też tłumaczy to, że pewne rzeczy w życiu człowieka, które mogą być niezrozumiałe, powinny na chwilę zostać niezrozumiałe z uwagi na to, że odpowiedź na pewne pytania, które nas dręczą, pojawi się w odpowiednim czasie i nie należy tego też przyspieszać. Tutaj podam Wam pewną kolejną ciekawostkę. Jeżeli się przyjrzycie, karta Koło Fortuny ma cyfrę 10. Cyfra 10 jako cyfra rzymska ma kształt skrzyżowanych właśnie dwóch pałeczek, czyli X. I nie jest to przypadek, że karta Koło Fortuny właśnie ma cyfrę 10 z uwagi na to, że X wygląda jak krzyżujące się drogi. Mało kto zobaczył właśnie ten przypadek, ale dotyczy to również ukrytego symbolu, że pewne drogi w naszym życiu się krzyżują z drogami innych ludzi. Jeżeli chodzi o symbolikę i interpretację karty Tarota, ona jest tutaj dość rozległa, ale podam takie najbardziej ważne, ale również najczęściej spotykane interpretacje, które mogą Wam się pojawić. Pierwszą rzeczą, którą warto wiedzieć, karta Koło Fortuny w różnych taliach Tarota często nazywana jest los, ale również na karcie widzimy albo koło, ale też czasami są karty Tarota, które pokazują kompas, gdzie są też kierunki świata oraz widać, że jest to jakby taka wyrocznia, która ma w sobie pewne ukryte odpowiedzi, których nie chcę na razie zdradzać. Karta Koło Fortuny, jak wspomniałem, ona mówi o pewnych przewrotach w życiu człowieka, ale również o tym, że jeżeli coś się dzieje w naszym życiu, możemy poznać odpowiedź na pytanie, dlaczego to lub tamto nam się przytrafiło lub dlaczego pewne zdarzenia nam się wydarzyły, ale odpowiedź na to pytanie nie zawsze jest przekazywana teraz, tylko czasami jest ona nam wyjawiona w jakimś czasie, wtedy, kiedy los uzna, że będziemy na to gotowi. Karta Koło Fortuny mówi o tym, że pewne losy w życiu człowieka przeplatają się oraz są one też zmienne, a czasami nawet przeciwne. Takie rzeczy jak miłość, radość albo smutek i nienawiść są naturalnymi elementami w życiu człowieka. One zawsze będą występować niezmiennie i naprzemiennie i to jest prawo naturalne. Karta Koło Fortuny mówi również o pewnych nienaruszanych podstawowych prawach natury, których człowiek w żaden sposób nie zmieni, gdyż to właśnie natura była tu pierwsza, a nie człowiek i natura stworzyła swoje prawa, które są najwyższe, niepodważalne i niezmienne. Tak więc jeżeli pewne rzeczy dzieją się w naszym życiu, ma to właśnie związek z tym, że natura tak ustaliła, a dlaczego tak zrobiła, to wytłumaczy nam wtedy, kiedy będziemy na to gotowi. Karta Koło Fortuny, jak również każda inna karta Tarota, ma swoje dobre strony, jak i złe strony. Można to określić jako kartę pozytywną, prostą, ale czasami też odwróconą, gdyż tarociści też stosują karty odwrócone. Karta Koło Fortuny mówi również o wyobraźni, inwencji twórczej, ale również o akceptacji tego, co się dzieje w naszym życiu. Jeżeli chodzi o tę kartę, gdyby ona nam wyszła odwrócona, albo analizę tej karty pod kątem negatywnej jej cech, możemy mówić również o ucieczce przed tym, co nas czeka, ukrywaniu się przed naszymi obowiązkami, ale również braku akceptacji tego, co się dzieje w naszym życiu. Karta Koło Fortuny bardzo pięknie tłumaczy swoją interpretację, jeżeli to jest karta rada. Karta ta mówi o tym, aby zaakceptować pewne zmiany, jeżeli chodzi o cykliczność oraz to, co się dzieje w naszym życiu, jeżeli chodzi o konkretne cykle. Tak więc jeżeli chodzi o nasz stan zdrowia zależny od pory roku, jeżeli chodzi o pewne fazy naszego życia, kiedy jesteśmy młodzi, kiedy jesteśmy w wieku średnim oraz kiedy już się starzejemy, takie rzeczy są naturalne, bo tak prawo natury stworzyło po prostu nas w otaczającej nas przyrodzie. Te rzeczy należy po prostu przyjąć, zaakceptować, a nie z nimi walczyć. Między innymi to jest właśnie to, o czym mówi karta Koło Fortuny. Jeżeli chodzi o dołożenie kolejnej karty, można, ale nie trzeba, nie musicie tego robić. Jednakże jeżeli chcecie zrobić rozkład na przykład jedną kartę, albo chcecie zrobić rozkład nawet na trzy karty i w tym pojawi się karta Koło Fortuny, to dokładając kolejną kartę możecie doprecyzować. Dam Wam taki przykład. Jeżeli zrobiliście kartę dnia jako jedną kartę i wyjdzie Wam Koło Fortuny, jeżeli chcecie, możecie dołożyć kolejną kartę, doprecyzować rozkład i pojawi się przykładowo karta Rydwan, czyli macie dwie karty, Koło Fortuny i kartę Rydwan.
Czyli jak możemy to teraz interpretować? Karta Rydwan mówiąca o podróżach, o nauce tego, jeżeli chodzi o czekającą nas podróż, na przykład delegację, jeżeli chodzi o kolejne doświadczenia wyniknięte z tego, że gdzieś się udajemy, to może ona mówić o tym, że poznamy odpowiedź na pewne pytania, które nas dręczyły, do których nie mogliśmy odpowiedzi znaleźć, ale ta podróż pozwoli nam poznać siebie, pozwoli nam zrozumieć te prawa natury, pozwoli nam zrozumieć cykliczność i dzięki tej podróży, którą odbędziemy nie tylko w jakimś kierunku, ale też do samego siebie, będziemy mogli zrozumieć to, co było dla nas do tej pory niezrozumiałe, zanim w tę podróż wyruszyliśmy. To jest tylko przykład jednej karty Rydwan, którą możemy położyć na kartę Koło Fortuny. Tak więc jeżeli chcecie, możecie tak robić, możecie się też uczyć, eksperymentować, ale nie jest to jakiś rygor. To jest już indywidualne, personalne podejście każdego tarocisty jak chce. Jednakże podsumowanie, karta Koło Fortuny, tak jak wspomniałem, mówi o cykliczności, jeżeli chodzi o zdarzenia w naszym życiu, jak i również o pewnych tajemnicach wszechświata, które mogą być ukryte, które możemy poznać, ale poznamy w odpowiednim dla nas momencie. Jeżeli jesteście ciekawi innych kart, jak one mają swoją symbolikę, ukryte właśnie znaczenie, dajcie znać w komentarzu, możecie też do mnie napisać. Postaram się stworzyć jakieś ciekawe materiały, ciekawe filmy. Tak jak wspomniałem, od października już tych materiałów będzie o wiele więcej. Mogę też spróbować podjąć się takiego wyzwania, aby opisać każdą kartę z całej talii Tarota, jednakże to troszeczkę potrwa, bo ta kart mamy 78, tak? Niektóre już zostały przeze mnie opisane, ale jak są konkretne tematyki, które Was interesują, zapraszam do kontaktu, postaram się wszystko wytłumaczyć. Wszystkiego dobrego, udanego dnia i do następnego odcinka. Trzymajcie się.